Hej, witajcie ponownie. W końcu przychodzę do Was z filmem o mojej toaletce. Dzisiaj ją pokażę Wam w całej okazałości. To, co teraz widzicie, to jest tak jakby pierwsza część toaletki. Po prawej stronie znajduje się jeszcze komoda, którą za chwilę też Wam pokażę i tam też są kosmetyki. Także to, na co teraz patrzycie, to jest w sumie biurko. Biurko ma trzy szufladki, w której mieszczą się kosmetyki. Ale dobra, przejdziemy do tego, co jest na toaletce, co znajduje się na toaletce. Tak jak widzicie, tutaj po lewej stronie w rogu znajdują się dwa pudełka z Sephory. Nowa paletka z Glam Shopu Kwitnąca Wiśnia, którą będę testować. Pojemnik z pędzlami i taki mały pojemniczek, gdzie znajdują się waciki oraz patyczki, dzięki którym będę mogła szybko sobie poprawić jakieś błędy w makijażu. Tutaj jest właśnie ta paletka Kwitnąca Wiśnia. Jeszcze jej w ogóle nie używałam. Będzie to dopiero mój pierwszy raz niedługo. A tutaj w pudełkach znajdują się nowości z Sephory, które sobie ostatnio sprawiłam. I to sobie tutaj tak leży, żeby cieszyło moje oko. Także tutaj jest, jak widzicie, taki pojemniczek z wacikami, patyczkami. To jest w sumie cukiernica, którą kupiłam w Auchanie za jakieś 4 zł. Fajnie tutaj wygląda, komponuje się. To jest pojemnik na pędzle. W sumie to jest pojemnik z Ikea na jakieś przybory szkolne, typu długopisy, coś w tym rodzaju. Także pokażę Wam zaraz, co jest po prawej stronie. A tutaj jest kolejna część toaletki i tutaj, jak widzicie, jest moje lusterko, do którego się na co dzień maluję. Obok jest pojemnik szklany i w tym pojemniku trzymam sobie pigmenty. Bardzo ładnie to wygląda, tak ozdobnie i o to mi właśnie chodziło. I jeszcze znajduje się takie lustrzane pudełko, nie wiem, to jest jakoś pudełko na biżuterię, coś w tym rodzaju, ale ja sobie tam trzymam kosmetyki, coś takiego ładnego, co też ozdabia mi tą toaletkę. W niej w sumie znajdują się miniaturki w tej szufladce kosmetyków, zaraz też to Wam pokażę. Tu w tej szufladce właśnie znajdują się miniaturki kosmetyków, mam mini rozświetlacz z Beki, bronzery z Beki, bronzer i rozświetlacz, również miniatura z Beki, hula, mały rozświetlacz z Fenty Beauty. Także tutaj są właśnie te miniaturki. A tutaj na przykład są takie fajniejsze pomadki neutralne, po które częściej sięgam, jak chcę się już pomalować. Na przykład błyszczyk z Fenty Beauty w odcieniu Fussy, temperówki, Pomadki nawilżające z Carmexa muszą być zawsze. No i coś, co też pomaga mi wykonywać makijaż, na przykład do filmów używam, to jest moja ulubiona opaska, którą też często mnie w niej widzicie. Kupiona chyba w Mohito na przecenie za 10 zł, taka fajna z kryształkami. No i tutaj mój zakup luksusowy, rozświetlacz z Diora. Stoi tutaj, bo ma przepiękne opakowanie, właśnie takie luksusowe i naprawdę cieszy oko. Rozświetlacz w odcieniu 001. Pokażę Wam, jak to w ogóle wygląda. Właśnie to wygląda w ten sposób, jest takie piękne opakowanie. Tutaj mamy pędzelek kabuki i tak się prezentuje rozświetlacz. W sumie tak naprawdę bardzo rzadko po niego sięgam, a jest naprawdę przepiękny. A tutaj jeszcze jest w środku woreczek na ten rozświetlacz, gdybyśmy chciały już wyjąć z tego opakowania. I tutaj, tak jak mówię, są właśnie te pigmenty. To są wszystkie pigmenty sypkie, które posiadam i one właśnie tak fajnie tutaj sobie leżą. Bardzo fajnie to wygląda. To jest pojemnik, tak jak mówiłam, z Pepco, 10 zł. I ta szkatułka szklana, lustrzana również jest z Pepco i ona też kosztowała chyba około 25-30 zł maksymalnie. Naprawdę jest genialna. Także tak prezentuje się moja toaletka, jej blat właściwie. Teraz pokażę Wam szybko te szuflady, które są tutaj w toaletce. Ok, to przejdziemy do omawiania pierwszej szuflady. W tej szufladzie znajdują się produkty, które używam najczęściej, są moimi ulubionymi. Tak na przykład tutaj znajdują się rozświetlacze i bronzery z drogerii, produkty do brwi, korektory, tusze do rzęs i róże z drogerii. Właściwie ten pojemnik to są tylko produkty z drogerii, które naprawdę bardzo lubię. Jak widzicie, jest tutaj rozświetlacz z Paese, z My Secret, Sensique i dużo innych bronzerów, Eveline, Pierre René. Tutaj z tyłu są moje podkłady drogeryjne, które używam na co dzień, drogeryjne pudry. Ostatnio mój ulubieniec to puder Golden Rose Nude Look. Jak widzicie, mam też puder Wibo Mood. Tutaj w tym pojemniku są bronzery i rozświetlacze z wyższej półki, które używam również bardzo często, a tutaj podkłady i pudry też z wyższej półki. Teraz tak szybko tylko pokażę Wam to, co jest w drugiej, bo w tej szufladzie znajdują się kosmetyki, które muszę jeszcze przetestować, pokazać Wam na kanale. W zasadzie tu są kosmetyki z wyższej półki, których praktycznie Używałam może raz, dwa razy i jeszcze muszą poczekać na bardziej dogłębny test. Jak widzicie, chociaż jak widzicie są też dwie paletki drogeryjne, ale są tutaj dlatego, że <clears throat> muszę o nich pamiętać, że mam je przetestować. Afekt, bardzo fajna paletka, będzie też o niej test. I dużo innych jeszcze kosmetyków do przetestowania, także to jest właśnie moja ulubiona w sumie szuflada, bo otwieram ją, nacieszę oko i mogę zamykać. Także te rzeczy, które widzieliście na początku w tych pudełkach czarnych z Sephory, one powędrują właśnie później tutaj, jak już się uporam z testami. A w tej ostatniej szufladzie, jak widzicie, znajdują się pędzle, gumki do włosów, żebym mogła je spiąć, jakieś zapasowe rzęsy. I schowałam je w tej szufladzie dlatego, że przynajmniej nie kurzą mi się te pędzle. One są wszystkie po umyciu zdezynfekowane, gotowe do użycia. I za chwilę pokażę Wam drugą część mojej toaletki. Tak w sumie wygląda w całości moja toaletka. Tak jak widzicie, ta komoda po lewej stronie, ona ma 4 szuflady. Na niej znajdują się moje kosmetyki do pielęgnacji w takim koszyczku, balsamy. Obok też parę drobnych kosmetyków do ust, coś do włosów w pojemniku i też trochę biżuterii. Tutaj w tle jeszcze będziecie mogli widzieć moje tło, które tam się chowa, ale to nie zwracajcie na to uwagę. Tą szufladę pierwszą mam już w miarę zorganizowaną, ale będę musiała zrobić w niej porządki, pozbyć się kilku kosmetyków. Także na pewno też pojawią się takie filmy z porządkami w toaletce. Posegregowane są kosmetyki. W pierwszym pudełku tutaj po lewej stronie są bronzery drogeryjne, potem są pudry do konturowania, rozświetlacze, a na samym końcu są podkłady i bazy. Tutaj w tym pojemniku znajdują się właśnie podkłady i bazy, rozświetlacze, pudry do konturowania oraz bronzery. Dalej tutaj, może tego nie będzie tak dokładnie widać, ale tutaj są róże, pudry, tutaj jakieś chusteczki. Tam są właśnie pudry drogeryjne, nie widać ich teraz tak dokładnie. Tutaj są gąbeczki, także tak wygląda pierwsza szuflada. W miarę zorganizowana, więc bardzo jestem z niej zadowolona. Druga szuflada wygląda tak, jest moją ulubioną chyba ze wszystkich. Tutaj znajdują się wszystkie paletki, palety cieni, palety do konturowania, rzeczy do brwi. Tutaj znajdują się na przykład wszystkie takie palety z wyższej półki. Tutaj mam na przykład paletę Zoewy Cocoa Blend, taki podwójny Z Glam Shopu. W niej znajdują się pigmenty, turbopigmenty i zwykłe cienie. Tutaj jest paletka z Inglota, ale po nią mało sięgam. Dalej mamy paletki z Too Faced, Anastasia Beverly Hills, Kat Von D, Zoeva, Affect. Tutaj jest Huda Beauty, Nabla. Tutaj znowu mam palety do konturowania. I widzicie, jest Kylie Contour ze Smashboxa, Anastasia, Kat Von D. Tu może już tego tak dokładnie nie widać. Może postaram się to wyjąć. Są rzeczy do brwi i eyelinery. Tutaj w rogu znajdują się paletki drogeryjne. No i w tych pojemnikach są rzęsy. Trzecia szuflada tak naprawdę jest mało ciekawa. Nie jest jakoś mocno zorganizowana. Ta szuflada wygląda w ten sposób. Trochę w niej mały miszmasz, bo jak widzicie są tylko i wyłącznie pudełka sephorowe i w tych pudełkach trzymam kosmetyki do testów. Drogeryjne kosmetyki, ale też jest jeden pojemnik tutaj w rogu, gdzie znajdują się miniaturki oraz, sorry za ten bałagan w rogu, i tutaj znajdują się też pomadki, które teraz już tak rzadko używam, więc też będę musiała zrobić sobie z nimi porządek. Także te kosmetyki w tych pudełkach również pojawią się w testach. No i ostatnia szuflada, najmniej ciekawa. Pokażę Wam ją tylko tak szybko. Tutaj są produkty do włosów, suszarka, lokówka, prostownica, rzeczy do paznokci, jak widzicie, lampa, lakiery. Taki jakby miszmasz jest w tej szufladzie, wszystko po trochu. Taka organizacyjna trochę szuflada. Nie ma w niej za bardzo nic ciekawego do pokazywania. Także tak prezentuje się moja toaletka. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Na pewno będą pojawiać się jeszcze filmy z porządkami w toaletce, bo jak już Wam wcześniej wspominałam, mam kilka kosmetyków, których nie używam. Zrobię sobie taki przegląd mały i będę z Wami porządkować toaletkę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawiajcie kciuka do góry. Zachęcam Was do subskrybowania kanału i widzimy się w następnym filmie. Pa!